Znajdujemy się w Olimpus Fight Club w Dąbrowie Górniczej. Z nami jest Daniel Wojańczyk. Witam cię serdecznie.
Cześć, witam.
Mamy przed sobą galę Silesian MMA 20, jubileuszowa gala, część potrójnego wydarzenia, czyli MMA ATTACK 5, Silesian 20 i gala Walcz i Pomagaj 10. Będziesz częścią gali Silesian MMA. Powiedz nam, czy jest to do ciebie jakiś rodzaj wyróżnienia w tym momencie?
To znaczy tak, ja się bardzo cieszę, że udało mi się znaleźć na tej jubileuszowej karcie. Jest to gala w Będzinie u nas w rejonie. Fajnie, bo naprawdę te potrójne wydarzenie z bardzo mocną kartą, więc też się cieszę, że właśnie właściciel federacji dał taką możliwość. Zgodziłem się, super, u siebie w domu, bardzo fajnie.
Prześledziłem troszeczkę twoją karierę do tej pory. W tym Pro MMA trochę pechowo, bo pierwsza była przegrana przez TKO, ale dwie następne walki, na które nie miałeś chyba za bardzo wpływu, bo były dwie kontuzje, prawda? I później wracasz do Silesiana, wygrywasz z Bogusławem Rajtarem w boksie, no i chyba teraz nowy początek, co o tym sądzisz?
To znaczy tak, no nie ukrywam, że w tym zawodowym MMA niestety kontuzje pokrzyżowały mi plany, bo te dwie walki były przegrane przez kontuzję kolan. Na jednej walce wypadło prawe kolano, na drugie wypadło lewe, tam wiązadła się naruszyły, stawy rzepki. Długa, długa historia, też jestem po zabiegach, po operacjach i powoli wróciłem do zdrowia. Tak, wziąłem się za to boksowanie, bo niestety mój stan jakby tych kolan nie pozwala na coś więcej. Też nie chcę już ryzykować, więc po prostu ten boks jest dla mnie odpowiednią formułą, żeby o to zdrowie jakoś w miarę jeszcze zadbać, więc cieszę się, że są takie możliwości, cieszę się, że powstała taka dyscyplina, to znaczy dyscyplina, odłam, że jest boks w małych rękawicach, więc ta część MMA została, jakby te małe rękawice, no i fajnie, że jest możliwość i mam nadzieję, że teraz już będzie tylko lepiej, no i będziemy się w tym boksie cały czas próbować.
Czyli finalną formułą jest cage box, tak?
Tak. Ja nie ukrywam, że bardzo się zakochałem w małych rękawicach i jeśli byłyby możliwości, wiadomo, pewnie bym próbował w normalnych bokserskich rękawicach, ale jeśli są te mniejsze do MMA i są takie właśnie szanse tych walk w cage boxie, ja się bardzo cieszę z tego.
Powiedz nam, kogo zobaczymy u ciebie w narożniku?
To znaczy tak, na pewno będzie mój trener główny tutaj z Olimpus Fight Club, Adrian Bober, będzie też mój tutaj trener i kolega Z boksu Łukasz Szczepaniak, będzie też Karol Rutkowski od nas z klubu i też taki chłopak ode mnie tam z Catmenów, co pomaga mi w takich różnych właśnie przygotowaniach do walk. Taki Jędrzej Kowalik z Częstochowy.
Możesz nam trochę opowiedzieć o swoim przeciwniku?
To znaczy tak, wiem to tyle, że młody, ambitny chłopak, amatorsko fajny bokserski rekord, szybki, zwinny, chce wygrać. Fajnie, bo że mam możliwość właśnie sprawdzenia się jeszcze z kimś takim młodym, perspektywicznym, co naprawdę pewnie postawi mi spore wyzwanie przede mną. No i co? Spróbujemy, zobaczymy. No i on to jest typowy bokser. Typowy bokser, wiadomo, będziemy boksować się w mniejszych rękawicach, ale no naprawdę doceniam jego klasę już na tym poziomie, bo naprawdę jest wymagającym rywalem.
Jeszcze Cię zapytam o kartę MMA ATTACK. No mamy sporą mieszankę. Co sądzisz o zestawieniu na przykład Mariusza Wacha z Salimem Touahri? Bo jest tam spora różnica wagi. Jak myślisz, jak to się potoczy?
No to znaczy tak, zestawienia na karcie MMA tak dla mnie wow, fajne, naprawdę przyciągają każdego chyba widza, bo każdy znajdzie coś dla siebie, ale to tak, powiem Ci, no kurczę, nie wiem, co o tym myśleć, bo jest bardzo duża różnica wagi, na pewno jest różnica w umiejętnościach tych parterowych i tych stójkowych, więc nie wiem, jak to się potoczy, czy walka będzie się toczyła w stójce, czy Salimowi uda się przewrócić i wtedy tam już może być zupełnie inaczej, ciężko mi jest powiedzieć na ten temat, ale no takie zaskakujące mocno zestawienie.
Jest tam też sporo zawodników z tego tak zwanego świata freakowego, lecz wszyscy, którzy się pojawili na ostatniej konferencji, mówili, że podchodzą do tego wydarzenia stricte sportowo i chcą zawalczyć w sportowej federacji i doceniają tą szansę. Powiedz, czy teraz jest dobry moment w Polsce, że ten sport zawodowy wraca do łask wśród ludzi?
To znaczy tak, cieszę się, że mówię, nie wiem, nie chcę się wypowiadać o freak fightach i tak dalej, bo wiadomo, to jest zupełnie troszeczkę inny wszechświat, ale tak, jeśli ten sport zawodowy znowu się tak przebija i ludzie chcą to oglądać i takie właśnie różne zestawienia, no mówię, też fajne, bo są te zestawienia K1 w małych rękawicach, boks w małych rękawicach i to też jest widowiskowe, fajne sportowe zestawienia naprawdę mogą przyciągać dużo, dużo ludzi, no nie?
Masz za sobą dwie walki dla Silesiana. W Bytomiu doświadczyłeś sporej publiczności, w Sosnowcu to była dosyć taka kameralna gala. Teraz mamy Będzin, chyba największą halę, na jakiej było do tej pory ci walczyć. Powiedz, czy sporo twoich kibiców dopisze?
To znaczy u mnie wygląda sytuacja tak, że zawsze mam tam bardzo dużą rzeszę kibiców, tym bardziej jak biję się u siebie w rejonie, to zawsze mamy pełen sektor, więc nawet jak już walczyłem jeszcze półzawodowo w MMA czy zawodowo, to po całej Polsce za mną moja grupa jakby z tych przyjaciół, fanów, czy jak to <laughs> nazwać, bardziej moich takich przyjaciół jeździła, więc teraz na pewno u nas w domu też dopiszę duża liczba, a dla mnie to też jest motywacja, fajnie, cieszę się, że mówię, że mimo, że wypadłem z obiegu tego zawodowego MMA, bo wiadomo, chciałbym jeszcze kiedyś powalczyć w MMA, ale nie chcę za bardzo ryzykować na tą chwilę, to, że jest jeszcze taka możliwość tych walk w boksie i że przyciągam trochę tych moich znajomych, to jest dla nas też fajne wydarzenie, każdy z tym żyje i ja po części też to robię dla nich, bo wiem, że zawsze dużo osób przychodzi na moje walki, dużo osób się tym interesuje i mówię, to też jest fajne, to też napędza, że mówię, chce mi się to też robić głównie dla nich, no nie?
Powiedz mi taką rzecz, bo widzę tutaj sporo bynajmniej dla nas znajomych twarzy, bo jak się pomylę, to mnie popraw, ale chyba widziałem Jasia Pilarczyka, Karola Rutkowskiego, tak? Trenują z tobą tutaj w klubie. Powiedz, możesz coś opowiedzieć jeszcze o chłopakach, jak się rozwijają, czy idzie to w dobrą stronę?
To znaczy tak, jak zauważyłeś dobrze, tak, Jaś, Karol trenują, u nas Wojtek Bielaś to też się bił na Silesianie, tak, dużo młodych twarzy coraz bardziej się przebija jakby na tych treningach, coraz więcej tych ludzi z głównym trenerem Adrianem Boberem będziemy wysyłać też na już półzawodowe gale, chociaż już niektórzy mają jakby już te debiuty za sobą. Jeździmy na Almy, nie na Almy, na jakieś inne jeszcze ligi, więc startują chłopaki, rozwijają się i też właśnie fajnie, że mamy możliwość tutaj czy gali VIP, czy gali Silesian MMA u nas w rejonie, gdzie możemy wypuszczać tych naszych zawodników, żeby łapali doświadczenie, bo mówię, w młodym wieku fajnie jest obić się na jakichś ligach amatorskich, ale jeśli przeżyją już te gale wszystkie i walki trzyrundowe przy dużych publicznościach, no to jest zupełnie inny zastrzyk tego doświadczenia, więc ja się cieszę, że właśnie Dawid, właściciel Silesianu, daje nam takie możliwości. Żyjemy w bardzo dobrych relacjach, dajemy dobre walki, przychodzą za nami ludzie, jesteśmy jakby częścią tych wydarzeń, więc ja jestem zadowolony z takiej współpracy i z tego, że mamy to u nas właśnie w rejonie na miejscu.
No nic, pozostaje nam tylko zaprosić Was wszystkich na galę Silesian MMA 20 do Będzina. Tobie życzymy oczywiście powodzenia i wszystkiego dobrego i do następnego.
Dzięki bardzo i zapraszam wszystkich 1 lutego. Arena Będzin, będzie się działo.